Wielka szkoda, że my jesteśmy narodem wybranym, ale przez samych siebie, ponieważ nikt inny nas nie wybrał.
Tak, tak.
Na pewno nie historia, na pewno nie Bóg, no Bóg to nie, bo nie istnieje, natomiast historia też nie, bo niby dlaczego miałaby akurat nas wybierać. No ale sami siebie wybraliśmy i jesteśmy z tego bardzo dumni i zadowoleni. Przecież to brzmi wprawdzie jak żart, no ale przecież naprawdę bardzo wielu Polaków jest przekonanych, że Matka Boska była Polką, no bo Częstochowska, że Jezus przemówił z Łodzi, czyli z miasta Łodzi.
Mhm.
<laughs> Także no, tak chcemy sobie dodać tej wielkości, szukając sobie właśnie takich, czy to przodków, no koronujemy Matkę Boską na Królową Polski.
To może my powinniśmy przede wszystkim udać się do psychoterapeuty, a nie do urny wyborczej, bo wtedy ten proces demokratyczny będzie u nas dużo bardziej zdrowy. Co pani na ten temat myśli?
Znaczy, no cóż, no, mamy takie społeczeństwo, jakie mamy. To jest wynik z jednej strony stu kilkudziesięciu lat zaborów, kiedy no, Polacy właśnie szukali pocieszenia w religii. Z drugiej strony to jest wynik takiej edukacji historycznej, fałszowania historii, że byliśmy nadzwyczajni, że to właśnie my przedmurze, zresztą nawet poe-, poeci romantyczni, prawda, przedmurze chrześcijaństwa, Chrystus Polska, Chrystusem narodów. No to jest tworzenie takich mitów, które niczego dobrego Polsce ani społeczeństwu nie dają, tylko, no bo trzeba się po prostu brać do roboty. Trzeba pracować, trzeba racjonalnie myśleć, a nie tutaj się powoływać na jakieś cuda.